Witam serdecznie. Chciałam Wam pokazać ćwiczenia y, odpornościowo wzmacniające <clears throat> nasz organizm, które ja sobie ćwiczę codziennie i jak na razie trzymam się zdrowo. I chciałam Wam to przekazać, żebyście <clears throat> też mogli sobie stosować. To jest tylko parę minut dziennie na wzmocnienie naszego całego systemu i fizycznego, i energetycznego. Polega na połączeniu różnych <clears throat> technik na podniesienie wibracji naszego ciała. Będziemy ostukiwać pełne, pewne miejsca, będziemy masować punkty neurolimfatyczne, będziemy wykonywać od, ćwiczenia oddechowe, które pomogą wzmocnić nasz cały system. A więc zaczynamy. <clears throat> Zaczynamy od ostukiwania. Ale zanim zaczniemy, chcę, żebyście się skupiły, skupili na tu i teraz, na oddechu. Więc na chwilę zamknijmy oczy i poczujmy swoje ciało. Poczujmy oddech. Poczujmy, jak powietrze wchodzi przez nos, rozgrzewa się w płucach i wychodzi przez nos. Skupmy się na tu i teraz, na tym momencie. Poczujmy swoje ciało od czubka głowy aż po stopy. A pod stopami poczujmy podłogę, czyli ziemię. Uspokójmy nasz oddech, niech będzie długi, powolny, spokojny. I rozluźnijmy wszystkie części naszego ciała. I powoli głęboki wdech, wydech i otwórzmy oczy. A więc zaczynamy. Zaczynamy ostukiwać nasze <clears throat> punkty energetyczne. Zaczynamy pod oczami, na policzkach. Stukamy. Można stukać bardzo delikatnie, można stukać trochę mocniej. A przy tym głęboko oddychamy. Wdech można robić nosem, wydech ustami. I znowu wdech nosem, wydech ustami. Przenosimy ręce na tak zwany punkt K dwadzieścia siedem, to jest między obojczykiem a mostkiem, jest tutaj taki miękki punkt i ten punkt ostukujemy. Stukamy palcami, żeby jak największą powierzchnią można było do tego punktu się dostać. I ta sama zasada, dosyć mocno albo delikatnie, to już w zależności od preferencji. I znowu głębokie oddechy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami.
A teraz jedną ręką będziemy stukać środek mostka. <clears throat> Tam jest nasza grasica. To jest taki punkt, który można sobie częściej nawet stukać w ciągu dnia, który poprawia naszą odporność jeszcze bardziej. I znowu wdech nosem, wydech ustami. <clears throat> Wdech nosem, wydech ustami. A teraz ostukamy żebra mniej więcej na wysokości naszych piersi i też stukamy i oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Przesuniemy dłonie na bok żeber i też ostukujemy żebra <clears throat> z obu stron klatki piersiowej. Wdech nosem, wydech ustami, wdech nosem, wydech ustami i wracamy z powrotem. Strzepujemy z rąk naszą energię. Ja się troszeczkę odsunę. Teraz nabieramy, zbieramy tą energię z, z kosmosu. Robimy wdech, zbieramy energię i przyprowadzamy ją do naszego serca z wydechem. I znowu wdech, wydech, i jeszcze jeden wdech i wydech. Dobrze. A teraz coś, co się nazywa skrzyżowaniem energii, czyli będziemy dotykać naprzemiennie kolana, naprzemiennie prawe kolano, lewa ręka, lewe kolano, prawa ręka. Dosyć wysoko podnosimy i maszerujemy. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Robimy dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zatrzymujemy się. Teraz chcemy tą, tą energię, którą pobudziliśmy, skrzyżować z prawej na lewej, z lewej na prawej. Czyli tak, krzyżujemy nogi, dajemy prawą przed lewą, dajemy ręce do przodu, grzbietami dłoni do siebie, prawą rękę damy od góry, chwycimy palce razem, przyciągniemy do siebie, rozluźnimy barki, można zamknąć na chwilę oczy i dwa głębokie oddechy. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Zmienimy stronę, czyli wyprostujemy ręce do przodu, damy lewą od góry, chwycimy razem, damy lewą nogę przed prawą, przyciągniemy ręce do siebie, rozluźnimy barki i znowu dwa głębokie oddechy. Wdech, wydech, wdech, Wydech. Wrócimy z powrotem. Strzepniemy ręce, rozkrzyżujemy nogi. Teraz dotkniemy czubkami palców jednej ręki do drugiej. Zamkniemy na chwilę oczy i poczujemy swoje ciało. Od czubka głowy aż po stopy. Dwa głębokie oddechy. I znowu szczepujemy. Opuszkami palców teraz będziemy rozciągać skórę czoła na boki, czyli naciskamy i rozciągamy na boki skórę czoła. Później przestawiamy palce wyżej i rozciągamy czubek głowy, tak jakbyśmy chciały otworzyć tą środkową linię naszej głowy. Rozciągamy, rozciągamy tył głowy i tył głowy. Ja się teraz odwrócę, bo chcę Wam pokazać. Tu są takie dwa punkty pod, pod potylicą. Chcemy je wymasować, wymasować porządnie. A potem zjeżdżamy wzdłuż kręgosłupa, punkt po punkcie masujemy. Tyle, ile sięgniemy od góry. A później przekładamy ręce od dołu i robimy to samo. Masujemy te punkty od góry do dołu. Dochodzimy aż do kości krzyżowej, naciskając, masując punkty tak zwane neurolimfatyczne. Przechodzimy do przodu z powrotem do tego punktu K dwadzieścia siedem, masujemy go, a później przesuwamy ręce pod obojczykiem, masując punkty pod obojczykiem, aż do samego końca. Środkiem mostka masujemy punkty przez cały mostek, aż do końca mostka. Oba rękami po obu stronach mostka naciskamy po prostu na punkty neurolimfatyczne. Jedną ręką masujemy punkt z przodu naszej pachy, nie pod pachą, tylko z przodu. Masujemy go dosyć mocno. To jest ważny punkt na podniesienie odporności. I z drugiej strony to samo, masujemy. A teraz ramię od czubka barku aż mniej więcej do połowy naszego ramienia naciskamy punkty. Zmieniamy drugą stronę. A teraz wjeżdżamy pod piersi u kobiet albo powyżej żeber. Masujemy pod fiszbinami, pod piersiami, przesuwając ręce na zewnątrz. Zjeżdżamy troszeczkę niżej na nasze dolne żebro i naciskając pod dobre, dolne żebro masujemy te punkty. Później zjeżdżamy do naszego pępka, szukamy pępka. Jedziemy troszeczkę wyżej, dwa centymetry nad pępkiem, masujemy ten punkt.
Przesuwamy palce w obie strony dwa centymetry od tego punktu, masujemy. Schodzimy w dół, czyli jestem na wysokości pępka po obu stronach, masuję te punkty. I jeszcze raz dwa centymetry w dół od tych punktów masuję. Dojeżdżam do kości łonowej, masuję kość łonową od środka na zewnątrz, aż dojadę do pachwiny. A później masujemy zewnętrzne uda. Od bi-, kości biodrowych masujemy wzdłuż nogi aż do kolan. I to samo wewnętrzne uda od góry masujemy do kolan. A teraz robimy coś takiego, co się nazywa zamykaniem środkowego meridiana, czyli łączymy ręce grzbietami dłoni, dajemy w dół i tak jakbyśmy zamykały zamek błyskawiczny. Łączymy też nasze stopy i symbolicznie zamykamy go przy dolnej wardze. Otwieramy stopy. Rozluźniamy się całkowicie. I zrobimy znowu kilka głębokich oddechów. Wdech, zbieramy energię. Wydech do siebie. Wdech, zbieramy. Wydech do siebie. I jeszcze jeden wdech. I wydech. Możemy się zatrzymać na parę sekund. Poczuć znowu nasze ciało, poczuć podłogę. A teraz łączymy niebo z ziemią, czyli robimy wdech. Jedna ręka idzie w stronę sufitu, druga w stronę podłogi. Rozciągamy ten jeden bok i wydech, wracamy do naszego serca. I druga strona. Wdech, wydech. I znowu wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze raz z każdej strony. Wdech, wydech. I jeszcze jeden wdech. I wydech. Zgarniamy znowu tą energię z kosmosu do siebie, przyprowadzamy i znowu zatrzymujemy się na dwa oddechy. A teraz pochylimy się do przodu, ja się ustawię bokiem, damy ręce na uda. I teraz tak, zrobimy wdech, wciągniemy brzuch, wydech, wciągniemy go jeszcze mocniej, tak jakbyśmy chcieli dokleić pępek do kręgosłupa i zatrzymamy oddech. Czyli robię wdech, wciągam powietrze, wciągam brzuch, wydech, wciągam go jeszcze mocniej i trzymam, trzymam. I wydech, rozluźniamy. Jeden normalny oddech.
I zrobimy to jeszcze dwa razy. Wdech, wciągamy brzuch. Wydech, wciągamy mocniej. I trzymamy. Mocno doklejony pępek do kręgosłupa. Trzymamy, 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 trzymamy. Puszczamy, rozluźniamy. Zrobimy jeszcze raz. Wdech, wciągamy brzuch. Wydech mocniej. Trzymamy. Rozluźniamy, powoli się prostujemy i znowu zgarniamy energię z kosmosu. Wdech, wydech do siebie. Jeszcze raz wdech i wydech. Zatrzymujemy się na chwilę. Następne ćwiczenia będziemy wykonywać z oddechem przez nos już teraz, czyli ustami już nie robimy wydechów, tylko nosem, czyli można go przeczyścić, jeżeli jest zatkany. Mój troszeczkę, ale nie za bardzo. Składamy ręce razem, kciuk albo lewy na prawy, albo prawy na lewy, jak kto chce. Prostujemy łokcie i zaczynamy powoli. Wdech, ręce do góry, wydech w dół. Teraz już nosem. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz ten ruch przyspieszamy z oddechem. Jedziemy. Wdech, zatrzymujemy się w górze, wyciągamy do sufitu. Lekko uginamy kolana i podwijamy lekko miednicę, tak żeby ochronić nasze lędźwie. Będziemy, zaczynamy powoli. Wdech, pochylamy tułów i ręce w jedną stronę. Wracamy do pionu i w drugą stronę. Wracamy do pionu. Tu jest wdech. Wydech, skłon. Wdech. Wydech, skłon. Jeszcze raz powoli. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. A teraz z boku na bok z oddechem. Teraz tu się zatrzymujemy, robimy wdech tam, gdzie zrobiliśmy wydech, a wydech na drugą stronę. Wdech, wydech. I wydech. Prostujemy się, wyciągamy do sufitu. Dajemy ręce za głowę. Uginamy jedno kolano. U mnie to jest prawe, a pochylamy się w lewo. Ok? Tu jest wdech, zmiana, wydech. Wdech, wydech. Nie wiem, czy widzicie moje kolana. Wdech, wydech i przyspieszamy z oddechem.
Wydech, wdech na tą, wydech na drugą. I wydech. Ręce wracają w górę. Teraz krzyżujemy nogi. Wszystko jedno, która jest z przodu. Ja się odwrócę bokiem, żeby może lepiej było widać. Wywijamy ręce w ten sposób. Pochylamy się do przodu i z oddechem pulsujemy w dół. Wydech w dół. Wdech, powoli wracamy z powrotem. Zmieniamy nogi, czyli teraz mam drugą z przodu. Pochylam się do przodu z wywiniętymi palcami w dół i z oddechem pulsuję. Wydech w dół, wdech powoli w górę. Otwieramy ręce, otwieramy nogi troszeczkę szerzej niż poprzednio. I teraz robimy skręt w jedną stronę. Wdech, uderzamy w klatkę piersiową. W drugą uderzamy w klatkę piersiową i przyspieszamy. Wydech na tą stronę. Teraz wdech na tą, wydech na drugą. I wydech. Wracamy do środka, wdech, zgarniamy energię, wydech do siebie, zatrzymujemy się na parę oddechów, żeby odpocząć. Czujemy podłogę pod stopami. Rozluźniamy barki, szyję i kark. Powoli głęboki wdech. Wydech. Wracamy do siebie. I na zakończenie zrobimy coś, co się nazywa oddechem radości. Polega on na to, że to jest trzytaktowy wdech i jeden głęboki wydech ustami. Czyli nosem robię trzy wdechy, wdech, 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 a potem ustami przez długi wydech. I jest ruch rąk przy tym, czyli robimy tak, wdech, ręce na wysokość barku z przodu, drugi wdech, czyli pogłębienie wdechu, ręce z boku, wdech, ręce całkiem do góry i wydech, uginamy kolana i wyrzucamy powietrze z siebie, ręce idą w tył. Pokażę Wam, a później zrobimy takich dwadzieścia oddechów. Czyli to polega na tym, że to wygląda tak. Wdech, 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 wydech, wdech, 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 wydech przez nos, wdech.
Dobra, to Wam pokazałam, a teraz zaczynamy dwadzieścia takich oddechów. Ja liczę, jak ktoś się pogubi, nie ma problemu, wracajcie z powrotem i, i ćwiczymy. Jedziemy. Wdech. Jeszcze dziesięć. Ostatni. Sięgamy w górę, wdech. Na chwilę zatrzymujemy powietrze, trzymamy. Wydech powoli, opuszczamy ręce bokiem, zaznaczamy swoją aurę. Składamy kciuki i palce wskazujące w trójkąt, kładziemy je na podbrzuszu, zamykamy oczy, rozluźniamy barki, szyję, twarz. Czujemy podłogę pod stopami i oddychamy normalnie. Skupiamy się na tym punkcie trójkąta między kciukami a palcami wskazującymi na naszym podbrzuszu. To jest źródło, <clears throat> centrum, nasz, centrum naszej energii. Jeszcze parę oddechów. I powoli głęboki wdech. Wydech. Wracamy do siebie i bardzo Wam dziękuję. Jesteście przygotowani na dzisiejszy dzień, żeby spędzić go jak najlepiej. Namaste.